A, au, au. Cześć wszystkim, dzisiaj przychodzę do Was z nieco innym, trochę nietypowym filmem jak na ten kanał, dlatego że rzadko pojawiają się tutaj różne challenge, wyzwania, trochę bardziej takie komediowe, śmieszne filmiki. I stwierdziłam, że czas to zmienić, że czas dodać też trochę humorku na tym kanale. No i dzisiaj będę robiła mój makijaż, ale nie będzie on taki zwykły, dlatego że przed zrobieniem tego makijażu dokleję sobie takie paznokcie. Nawet nie wiem, ile mają one centymetrów, są mega, mega długie. Jak widzicie, moje paznokcie są już wybrakowane, kilku brakuje, mam ogromne odrosty, także po prostu na nie dokleję sobie te szpony. No i zobaczymy, jak poradzę sobie właśnie ze zrobieniem makijażu w tak długich paznokciach. Najgorsze jest to, że na dwóch paznokciach będę to miała doklejone do mojej naturalnej płytki, a nie do żeli. Przecież ja się pozabijam w takich paznokciach. Cap, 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 cap. Okej, dalej. Weź coś podnieść tym. Ogólnie te paznokcie są bardzo niewymiarowe. O! Wow! <laughs> Ale to jest śmieszne. Ej, dobra. Ale pytanie, jak ja teraz sobie dokleję drugą rękę. O! Złapałam, złapałam, złapałam. Yeah! Udało się, słuchajcie, mam gigantyczne paznokcie na każdym palcu i możemy przejść do malowania się w końcu. Powiem wam, że trochę trwało to doklejanie paznokci. I zobaczcie, jakie to jest długie. Ej, normalnie jak taki ten komar.
Nie dasz rady się tym malować.
Mówisz, że nie dam rady?
No.
Ja dam radę.
Nie dasz rady.
Dam radę. A wy piszcie w komentarzach jeszcze przed obejrzeniem tego filmu, czy dam radę się pomalować, czy nie dam rady. Bo ja mówię, że dam radę, Piotrek mówi, że nie dam rady. No dobra, zaczynamy. Zaczynam od założenia opaski, żeby włosy nie wchodziły mi w twarz w trakcie malowania. Dobra, także <laughs> sięgam po podkład i wyciskam sobie dwie pompeczki.
Uważaj na oczy.
Uważam na oczy, spokojnie. <laughs> Piotrek się boi o moje oczy. Gąbeczka, zmoczyłam ją już wcześniej. O! Jak ja ją trzymam! <laughs> Jak ja mam tym rozprowadzić podkład? No przecież to będę się kuła paznokciem. Dobra, nie, muszę znaleźć jakąś nową metodę.
Może tak? Ale niewygodnie. Dobra, może inaczej. O. Paznokcie w dół, żeby tylko nie do oka. Wiecie co? Jednak jak już się dobrze złapie tą gąbeczkę... O, właśnie mi wypadła. Ale nie maluje się aż tak źle. Jest ciężej, ale daje radę. Oj. Ups. Taram, podkład rozprowadzony i słuchajcie, właśnie przypomniałam sobie, że zapomniałam użyć bazy pod podkład. No cóż, będzie dzisiaj bez bazy i przechodzimy teraz do <laughs> bronzera. Próbuję to złapać w ten sposób. I teraz rozsmarowuję to. Oj, jakoś tak mi strzelił kciuk, dobra. Dam jeszcze trochę tutaj, trochę tutaj, trochę tu i trochę tu. Pomyślałam teraz o malowaniu rzęs. O kurde, ale to będzie wyzwanie. No dobra. Czuję, że nie rozblendowuję tego, tylko rozcieram i robię plamy. Ale naprawdę nie jestem w stanie zrobić tego inaczej, trzymając tą gąbeczkę w ten sposób. Czy wy to widzieliście? Blendując tutaj, cały czas kułam się tak kciukiem w głowę. Teraz korektor. O. Chodź tu do mnie. Tutaj. O, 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 o. Jest! <laughs> Au! Wbiłam sobie paznokcie w klatę. To niebezpieczne, bo to przy oku.
Drugą ręką. To samo zrób tylko.
Że tak. Czekajcie, bo Piotrek ma jakiś pomysł. Że zbiorę to tu, paznokcie chowam.
No tak. No.
Dobre! <laughs> Dam jeszcze trochę tutaj, gdzie mam przebarwienia. I trochę tu. A! Au! Au! To pryszcz. Posmarowałam sobie korektorem pryszcz, a on boli. Bardzo boli. Co, już się przestraszyłeś, że sobie paznokcia wbiłam?
No.
Nie, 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 ja sobie radzę. Także znów bierzemy gąbeczkę. Jakoś tak dziwnie. I wklepujemy. A! Teraz to sobie wbiłam kciuka w policzek. Au. Muszę to zrobić inaczej. Jak to złapać? Już nie chcę tego. O, nie, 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 nie uciekaj. No i przechodzimy do pudru i muszę to jakoś odkręcić. Au, au. Cały czas plączą mi się te paznokcie między sobą. Dobra, wysypię troszeczkę na wieczko. O, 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 nie, to niebezpieczne będzie. Muszę tak to zrobić. Au! Mój kciuk! O, dobra. Skończyliśmy. Koniec z gąbeczką, więcej jej używać nie będę. No i przechodzimy teraz do brwi.
Powinna się wyrzucić.
Chciałam ją złapać i rzucić w ciebie, ale tak trochę mi nie wyszło. Oj. Dobra, złapałam. Przechodzimy do żelu do brwi, który również muszę jakoś odkręcić. O nie! Pomalowałam całego paznokcia tym. Umyjesz mi paznokcia?
Nie.
<laughs> Jak to brzmi w ogóle, ale no muszę to umyć, bo się cała upapram tym. Podejście numer 2. O nie, teraz drugiego paznokcia ubrudziłam. Pomału. <laughs> Nie, nie. <laughs> Ostrożnie. O, to chyba będzie dobre. Idzie całkiem nieźle. Udało się. Ała. Zakręcamy. Teraz przechodzimy do kredki. <clears throat> Do kredki do brwi. Tu powinno być mi trochę łatwiej, dlatego że jest ona długa, więc będę miała, wiecie, trochę większe pole do popisu. Nie będą mi aż tak przeszkadzały paznokcie, mam nadzieję przynajmniej. O nie, o, o, o. <laughs> Dobra, przechodzimy do drugiej brwi. Wiecie, jak mi się teraz dziwnie maluje, bo patrzę na moje brwi przez paznokcie. Trochę mam taki rozjechany obraz. Wow. Ale ta brew jest krzywa. I chyba już taka zostanie. Dobra. Mam gotowe brwi. Nie było łatwo, ale myślę, że jakoś mi to wyszło. I czas przejść do najtrudniejszej rzeczy, a mianowicie do tuszu do rzęs. Trochę się tego obawiam, nie chcę zrobić sobie krzywdy, więc będę musiała robić to naprawdę bardzo, bardzo ostrożnie. O nie, już ubrudziłam w tuszu paznokcia. O, o, o. Nie. Zrobię to chyba tak. Au. O, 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 ej, nie idzie tak źle. Wręcz powiedziałabym, że idzie bardzo dobrze. Au. To był zły pomysł. Nadziałam się na kciuka. Dobra, czas na drugie oko. Kurczę, jak ja to chwyciłam. Co tu się stało? Jak to odstrzeliło? Powiem Wam, że dookoła nie jest łatwo z tymi paznokciami, bo cały czas o coś zahaczam nimi i cały czas wszystko tutaj przewracam. O nie, ale sobie kropę zrobiłam. Nie da się pomalować tych rzęs tak, żeby nie zrobić sobie plamy. Ja jestem cała w plamach. Druga warstwa. Nie, znowu pomalowałam sobie paznokcia tym tuszem. Ej, mam wrażenie, że na moich paznokciach będzie więcej makijażu niż na mojej twarzy. O Jezus, jak ja to teraz podniosę?
Okej. Okej. Tadam! Rzęsy mam już skończone i uwaga, uwaga, zaprezentuję Wam, jak pięknie aktualnie wyglądają. Tadam! Wcale nie mam plam dookoła i nawet tutaj na nosie. Dobra, to teraz muszę to umyć. I idzie całkiem nieźle. Taram! O! Jak to strzeliło! Czas przejść... Czas przejść do rozświetlacza. On w ogóle mi kiedyś upadł. Dajcie mi chwilę. O! I jest cały sproszkowany. No i się malujemy. O, to wychodzi bardzo łatwo, bardzo gładko. Powiem Wam, że im dłużej się maluje, tym mam wrażenie, że coraz łatwiej mi się maluje i coraz lepiej wiem, jak złapać daną rzecz w ten sposób, żeby paznokcie były schowane i żebym się nimi nie pokuła. Ej, dobra, ale teraz to się nie mogę pomalować. Chowam kciuka, zaginam palce i jadę. To wygląda bardzo źle. Policzki zrobione. Teraz nosek. Trochę tutaj, trochę tutaj i trochę nad brwiami. O, to będzie niebezpieczne. Zaraz. Nad brwiami, pod brwiami. Co ja gadam w ogóle? Taram! Słuchajcie, już prawie koniec. Zostały mi jeszcze usta. Łapię za pomadkę, która jest już calusieńka ubrudzona w rozświetlaczu, który tutaj rozsypałam. To dopiero była pomadka nawilżająca i teraz przechodzimy do szminki. Uwaga, uwaga, <gasps> specjalnie do tego filmu przyniosłam tutaj paletę do cieni. I co? I zapomniałam pomalować się cieniami, dlatego że ja na co dzień się nie maluję cieniami i mój codzienny makijaż wygląda właśnie tak jak w tym momencie, ale przyniosłam cienie, żeby trochę ten film urozmaicić i żeby dać sobie dodatkowe wyzwanie i spróbować rozblendować cienie właśnie w tak długich paznokciach. I tego nie zrobiłam, czajcie? Masakra! No ale dobra, no jak już jesteśmy na tym etapie, no to nie będę tego robić. Musicie mi wybaczyć i lecimy dalej, czyli właśnie do szminki. Stwierdziłam, że ten film jeszcze bardziej urozmaicę, dlatego że zazwyczaj nakładam, znaczy zazwyczaj, zawsze nakładam na siebie jakieś nudziaki, delikatne szminki, a dzisiaj nałożymy Czerwoną szminę. Pytanie tylko, czy dam radę pomalować równo usta czerwoną, ostrą szminką, trzymając ją w ten sposób. Okej, ale mi się trzęsą ręce, powiem Wam. Idzie mi chyba nieźle. Dobra, jeszcze dolna. O, coś czuję, że tutaj będzie trochę ciężej. Ej, dobra, mogło być trochę lepiej. Ale jak na tak długie paznokcie, powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona z tego, jak mi to wyszło. Ściągam moją opaskę. Au. Au, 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 au. Au. O Boże. O, ale tym się fajnie można wachlować. I ostatnią rzeczą, słuchajcie, jest fixing spray, bo kto nie chciałby utrwalić tak pięknego makijażu? Przecież ja będę w nim chodzić, słuchajcie, cały dzień dzisiaj, także utrwalamy. A będę chodzić w tym makijażu przez cały dzień, dlatego że, słuchajcie, tych paznokci jeszcze nie ściągam. Ten makijaż w paznokciach to przedsmak filmu, który pojawi się za jakiś czas. Także ja nagrywania na dzisiaj nie skończyłam, te paznokcie jeszcze mi trochę posłużą. Także jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych filmów z takimi długimi paznokciami, no to obserwujcie mój kanał, śledźcie go na bieżąco, bo będzie naprawdę nieźle. Mówię Wam, to był tylko taki przedsmaczek. Podsumowując cały mój makijaż, było trudno, mam jakieś prześwity gdzieniegdzie, było to wyzwanie, ale uważam, że poszło mi dużo lepiej niż się spodziewałam. I w ogóle udało mi się pomalować, a Piotrek mówił, że mi się nie uda. I co? I co? Ale mega śmieszne są takie paznokcie. Ogólnie nie polecam robić tego w domu. Nie róbcie tego w domu, bo jeszcze zrobicie sobie krzywdę takimi paznokciami. Sami widzieliście, że łatwo nie było. No i myślę, że to by było już na tyle. Koniecznie wbijajcie na mojego Instagrama, możecie mnie śledzić, aby być ze wszystkim na bieżąco. A ja się już z Wami żegnam. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!